Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sid House'a. Na samym początku chciałbym przypomnieć wam, iż jutro o godzinie osiemnastej, jak co piątek, na stronie drollercaster world kropka p l odbędzie się live, tym razem z drugiego sezonu Sid Sama. Sid ku przygodzie odleci sterowcem, który wybraliście na Strawpolu, a live zostanie zarejestrowany i pojawi się jako drugi odcinek Sid Sama. Warto więc na nim być i pisać razem z Sidem na czacie, by wystąpić na odcinku jak za starych, dobrych czasów. Dzisiejszy odcinek będzie nieco dłuższy i troszkę inny niż stare Sid House'y. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca, ponieważ napracowałem się naprawdę mocno, a teraz zapraszam was już na odcinek.
Jak to musisz być sam? Sid, czy, czy to koniec nas?
Ale nie, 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 żadnych takich. Chodzi mi o to, że słuchaj, widzowie wybrali, żebym odleciał sterowcem. <laughs> Nie powiedziałem, muszę ci to powiedzieć, bo trochę przed tobą ukrywałem, ale generalnie seria sid sam jest teraz otwarta na nowo i po prostu wyruszam w przygodę, w poszukiwaniu, powiem ci może kiedyś, w poszukiwaniu moich przyjaciół i w ogóle przygód, no muszę wyruszyć, no na wyprawę.
Ale ja miałam nadzieję, że po prostu między nami, jak jesteśmy teraz małżeństwem, nie ma żadnych tajemnic, a ty jednak coś przede mną ukrywałeś.
No bo to jestem chłopem, no to rozumiesz, po prostu musiałem trochę poukrywać, ale to nic takiego groźnego w końcu, prawda, chyba mogę sobie wyjechać na, na do, do, to nie jadę sobie na wakacje, tylko na, na...
No jasne, no możesz, ja cię nie ograniczam do niczego, ale myślałam, że mi powiesz tak o tym ogólnie, a nie, że teraz.
No właśnie. No to przecież ci mówię, no.
Ale kiedy wylatujesz?
No wylatuję dzisiaj, wiesz, będzie zebranie w porcie, wylatuję.
No i dzisiaj. A od kiedy to wiesz?
No od wczoraj.
No, dobra.
No nie strzelaj foska teraz, no.
No nie szczelam foszka, Sidku.
No do widzenia, fosek. Nie będę siedział w domu i mył gary, no przecież jestem mężczyzną, muszę wyprawę robić, polowania.
To czy ja mam siedzieć w domu i myć gary?
Nie, jest, <laughs> jest. I oczywiście od razu, czy ty widzisz gdzieś gary?
Nie.
No, to była przenośna, przenośnia, przenośnia.
Mam taką nadzieję.
Słuchaj, więc ja spadam, yy, spadam, no.
Ale poczekaj. To jest mlecz ode mnie i po prostu fajnie było, jakbyś go cały czas miał i żeby, go ci, żeby on przypominał ci o mnie.
Moje słońce, będę miał mlecza zawsze przy sobie od ciebie i on będzie przy każdej mojej przygodzie mi towarzyszył. Przed każdym dungeonem będę go stawiał w ziemię, potem pójdę na dungeon, wrócę i go z powrotem będę zabierał.
Dobra.
Dobra. Lecę, słuchaj, bo muszę jeszcze do Kajka pogadać. Yy, właśnie przegadam z Kajkiem, żeby się tobą zajął.
Dobra.
Słuchaj, jak mnie nie będzie, dobra? No to trzymaj się, buziaki, jeszcze się będziemy żegnać.
Dobra.
<laughs> Także, no papa, cześć.
No. Pa, pa.
Zachodzi słońce, piękny zamek. Umówiłem się z Kajkiem w wypożyczalni książek. Ja nie wiem, po co się wypożycza książki, ale nadaremnie szukasz go, jesteś jak... Hasło, hasło, Kajko.
Eee, eee, Złoty ptak!
Jesteś jak... Kajko, bo sytuacja jest taka, że wiesz, że ja na Sid sama zmykam, nie?
No. A czym wylatujesz?
No sterowcem, wybrali ze sterowcem.
A, no to kurde, no to, no to nieźle.
Słuchaj, ale y, ja się nie obrażam za to, że ciebie nie będzie na wylocie, ale proszę cię o jedno.
Zarąbiście. No.
Zajmij się tutaj, proszę ja ciebie, Sid House'em, czyli jakby całą tą serią, całym moim domem, y, bo Sid House to znaczy domek Sida, nie?
Ale ja dam radę?
Dasz radę, tam jest Patrycja zostaje i ona nie ma pomocy, wiesz jak...
Co?
No zostawiam ją.
To ma... Ale to ja mam z, z nią tam, że co?
No ojejku, no nic, to od czasu do czasu przynieś jej drewno czy coś, wiesz.
To ty naprawdę idziesz na przygodę na długo?
No tak wyjeżdżam, jak pamiętasz jak kiedyś ciebie poznałem na przygodzie, co statkiem płynąłem?
No, jasne.
No to, to lecę na taką samą, tylko samolotem.
O kurde, no to...
I w tajemnicy ci powiem, nie mówiłem tego Patrycji, bo ona mi się zdenerwowała. Może jej jeszcze powiem, jak będę wylatywał, bo się, bo się boję, że ten, ale słuchaj, mam cynki, że gdzieś w okolicy zimowych biomów krąży maniek z tygrysem.
No. No. O kurde!
No ma Diego, jeszcze go nie znasz, ja go nie znam, nikt go nie zna.
To, ale to... No nie no, widziałem go, jak graliście razem w filmie.
No to w filmie to tam wiesz, tam się krótko znaliśmy na planie, tylko wiesz, nie było trzeba.
Ja cię. To takie gwiazdy jak ty.
No tak, no i oni właśnie podróżują gdzieś na biomach zimowych, ja muszę te biomy odwiedzić, no.
<laughs> O ja.
Pod...
To weź się, znajdź ich, kurczę, i przyprowadź tutaj, jak nie, no...
Pamiętasz, jak ciebie znalazłem? Kurde, to były czasy, ja pierniczę.
No! <laughs> Jak mówiłem, ale byłem głupi, jak mówiłem tak.
A ty jest... <laughs> A ty jeszcze nie umiałeś wtedy mówić właśnie, jak kura gadałeś!
<laughs>
Na fanpage'u Wladimira jest jeszcze jedna sytuacja. Na fanpage'u Wladimira ostatnio pojawiają się jakieś głosy, że on z piekła będzie próbował jakieś akcje robić.
No. Weź mnie nie strasz, bo ja go zamordowałem.
No właśnie ty, no, ale on się na ciebie chce...
I on będzie się na mnie mścił.
Tak, on cię na live straszył przecież.
Bo mi Żul mówił tak.
Lecę! Trzymaj się i chcę oglądać swoje odcinki, a ja już nie będzie kontaktu, nie będę miał kontaktu na chwilę z wami.
Dobra, trzy, trzymaj się, tylko się kurczę... Hmm.
No, ale to musimy...
Ale napompuj balon.
No, wiesz, ja mam podpięte takie specjalnie do siodełka. <laughs>
<laughs> O kurczę, dobra, tylko żebyś nie spadł tam. Dobra, a ja...
Nie, no wiesz, najadłem się grochówki, dolecę daleko.
<laughs> Okej.
No to trzymaj się, czytaj te książki o modyfikacjach i pokazuj modyfikacje, bo na paczce jest tyle modów.
Dobra, pa pa. Niedługo się gdzieś wybuduję w ogóle.
No, wybuduj się, tam na górze się wybuduj, gdzie my wszyscy.
No i teraz muszę iść się kurde wyspać. Dobra, Sidek, trzymaj się, pa pa.
Cześć, do zobaczenia kiedyś tam.
Sid pobiegł do domu, by położyć się spać ostatni raz przed wyprawą w swoim domu obok Patrycji. Następnego dnia wszyscy wstali i spotkali się w porcie, by pożegnać Sida.
Eee, wiesz, no ja ten, nie będę, nie będę płakał, słuchaj, bo jestem mężczyzną i nie będę wypuszczał żadnej łzy, ale prawda jest taka, że no wsiadam w tego to białego copka, też zwanego różnie tampony, cepeliny, cepeliny i po prostu wsadzam w niego węgiel i odfruwam, wiesz?
Dobrze, Sidku, ale czy musisz tam lecieć?
Eee, wiesz no, przygoda, rozumiesz, e, żądza przygody, sid sam, stare dobre czasy.
No rozumiem to, ale...
A poza tym po, po...
Ale niedawno wzięliśmy ślub, a ty nagle mnie tak opuszczasz.
Nic się nie opuszczam. sześć dziewięć było, było. No, to co narzekasz? Jestem mężczyzną, potrzebuję żądzy przygody, rozumiesz?
No rozumiem to.
Kobiety zawsze siedziały w domu, a mężczyźni wychodzili na wojnę. Ja potrzebuję wojny, potrzebuję zdobyć dla ciebie coś, przynieść dużo mięsa, jedzenia, nie wiem, upolować jakiegoś...
Ale ja nie jem mięsa.
A no tak.
Przecież my nie jemy mięsa, Sid.
A widzisz, już zdziczałem. Jeszcze nie odleciałem, dla już, już zdziczałem totalnie. Nie, no nie martw się, na pewno będziemy w kontakcie, a poza tym ja do ciebie wrócę. Ja tylko lecę. Dobra, powiem ci coś w sekrecie, słuchaj na ucho.
No.
E, tylko żebym ci z czoła. O, właśnie, słuchaj. Chodzi o to, że ja chcę znaleźć tygrysa, mojego przyjaciela i Mańka.
I tylko dlatego wyruszasz. Nie, nie po prostu nie znudziłam ci się, ani nie masz mnie dość. Tylko po prostu po to lecisz.
Nie, poczekaj, wyjdę czołem z siebie, to ci powiem dalej. Poczekaj. A, poczekaj, o, już. Słuchaj, nie, nie znudziłaś mi się w żadnym wypadku. Wręcz przeciwnie, e, ten odcinek sześć dziewięć się kiedyś powtórzy, na pewno. Tylko ja po prostu potrzebuję, wy, wy, wiesz, potrzebuję wyprawy, potrzebuję przygody, emocji, adrenaliny. I na pewno przywiozę ci jakiś potężny prezent. I teraz pamiętaj, będę do ciebie pisał listy. Zawsze o zachodzie słońca możesz spodziewać się listu tutaj właśnie w porcie, e, będzie go przywoziła jakaś rybka.
No dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
No to chodź, pójdziemy teraz wsiądę i pomachacie mi wszyscy. Ach, chodź, chodź ze mną na górę tam, bo będę odlatywał. Gdyby coś się działo, pamiętajcie o tym, zawsze możecie, nie macie jak się ze mną skontaktować, ale <laughs> ja będę pisał listownie z, po prostu z Patrycją, jakoś to zrobimy, jakoś się skomunikujemy.
A?
Dobra, siadam.
No.
Siadam.
Nie no,
Pasji.
Sid,
Sid, nie, nie
Bajo.
bądź ostrożny.
odlatuj.
Dobrze, odejdźcie, żeby was silniki nie zjadły, poczekajcie, o, okej.
Nie. Nie
No,
Szerokiej drogi.
odlatuj.
zobaczę, mam nadzieję, że to zadziała, cholera, ustrojstwo jedno. Zobaczymy. <laughs> Haha, dzięki, jak mi wial fajnie macha. <laughs> No, dobra.
No, no.
No, odpal się, diable jeden. O, fuck, wysiadłem! Czekaj, o, już, dobra, lecę.
Matko bosko, Sidu,
No, nie.
Sid, uważaj!
zabijesz się, zabijesz się.
Dam radę.
Połamania nóg, Sid, połamania nóg.
Jestem dobrym kierowcą.
O jak ma nogi połamać?
Kurde, chyba X, chyba X-em.
Wsteczny.
Albo Y, nie wiem. O, jest, działa!
Witam.
<laughs> Włączyło się, dobra.
Najpierw sprzęgło.
Dawaj, dawaj.
Opiekujcie się, opiekujcie się Patrycją.
Sprzęgło, zakręt i odcięcie.
I pamiętajcie, nie bójcie się, wrócę do was. I uwaga na Wladimira, bo jego duch tutaj cały czas jest. Cześć, pa pa!
Ty też, nawzajem.
Pa, pa.
Pa.
Sid odleciał na wielką wyprawę. Teraz bezpieczeństwo ludności i całego miasta leży w rękach dwóch osób. Dzielnego Kajka i szalonego króla Juliana.
Miejmy nadzieję, że na mieszkańców pod nieobecność Sida nie spadnie żadne nieszczęście. Teraz zapadła noc, a w Widzolandii utarł się już pewien zwyczaj. Gdy grzeczni gracze kładą się spać, prawdziwi nocni rozrabiacy biegną do karczmy Skacha, gdzie obradują do białego rana o rzeczach ważnych i mniej ważnych. Zobaczmy, co w karczmie wydarzy się tej nocy.
Narw, chodź, mam do ciebie ważną sprawę, ale musimy, musimy się prze, prze, przenieść gdzieś.
No, no, rozumiem. Mhm. No, tutaj może chodź, no.
Dobra. Okej. Świetny pomysł. No więc słuchaj, Narw, potrzebuję po prostu sobie znaleźć jakąś kobietę, nie?
E, Czy ty coś sugerujesz?
Nie, nie, nie chodzi o ciebie.
No, no, no dobra, no.
Ale no, zobacz, jak ja wyglądam, stary, co ja mam z głową, widzisz to w ogóle?
<laughs> No, trochę ci urosła, kurczę.
Niby łebski facet, ale kobiety chyba na to nie polecą. Otóż, <laughs> słuchaj, bo pamiętam, że ty kiedyś byłeś brązowy, ty masz jakieś chyba magiczne szampony, bo teraz jesteś rudy i w ogóle coś z głową te sprawy. Ty się na tym znasz, może znalazłbyś coś dla mnie?
No. Znaczy, wiesz co, postaram się, postaram się coś znaleźć, ale no nieprawda, nie, nie obiecuję.
No cześć, Kaja.
Cześć.
Słuchaj, bo wiesz, ja tutaj mam taką rodzinę i moja legenda przedstawia o tym, że
Dobra, stary, na razie spróbuję bez tego, z wielką głową idę tego Batmana tam w ogóle zobaczyć, co on tam ogarnia, tą dziewczynę.
Mhm. No, no, no rozumiem.
Też mi się strasznie podoba, więc też może spróbuję. Zobaczymy, jak się uda.
Dobra, no okej.
To, to trzymaj się.
No, cześć, papa.
Ej, widziałeś ostatnio Gibiego? Co się z nim dzieje?
Wiesz co, coś mu odwala, w ogóle nie wiem, o co chodzi, kurde, zaświrował stary.
Malwina, usmażysz mi truskawki, mmm, truskaweczki.
Jaka Malwina? Ale ja nie mam truskawek.
No w ogóle jakoś skacze, siedzi na tyłku, chodzi na tyłku, w ogóle.
Słuchaj, on udawał rekina, łódź podwodną i zjadał komary w wodzie, no to sorry, nie? Naprawdę coś zaświrował, może to jakieś narkotyki, coś, kurde, zaszatanił się stary.
Każ...
Wstyd mi za ciebie.
Chodź, za mnie.
Gdzie? Tak, za ciebie.
Chodź, Malwina, no chodź tam za, za ten, chodź, no chodź, chodź, no chodź tam za ten.
Chcę cię z tobą pogadać. Nie, jaka Malwina? Gibi. Gdzie? Nie.
Może coś od M W K miał, czy coś?
Nie, no w to to wątpię, wiesz, chociaż może coś swojego tutaj założył, zgarnął, nie? Tutaj musimy chyba coś się więcej dowiedzieć, bo to może być grubsza sprawa.
coś byśmy razem pomyśleli. Ja tu mam dom na wzgórzu i wiesz, jestem generalnie strasznie szalony, ale się trochę teraz denerwuję, bo wiesz, to poznaję nowych ludzi i chciałbym się z tobą lepiej zapoznać.
Cześć, cześć Kaja, ślicznie dziś wyglądasz.
Cze- cześć.
Buraku,
Cze- cze- Cześć Batman.
proszę mi tutaj nie przerywaj, bo ja tutaj rozmawiam.
Ale, ale spokojnie, może, może też bym chciał poznać jakieś piękne kobiety w naszej, naszej okolicy.
Ojeju.
Kaja, naprawdę dziś olśniewasz, po prostu widzisz moją skórę, po prostu nigdy nie byłem tak, tak blady jak teraz.
Dziękuję, dziękuję. Tak, tak widzę.
Ła! Świeczko, bój się mnie, no. Jeszcze raz. Ła!
Froksiu, co ty robisz?
Co? No, próbuję tym świeczkiem wystraszyć, ale chyba się mnie nie boi, no.
<laughs> No nie dziwię się, to nie tak. Kurczę, Froksiu, musisz to włożyć serce, to tak, to, to, to nic nie dasz rady, no.
Po prostu urzekłaś mnie tak bardzo, że moje kolana zginają się w obie strony.
<clears throat> Twist,
Tak, tak, tak,
Aha.
ale nie widzisz, co ja tutaj robię?
Batman, co jest? Yy, przeszkadzasz mi.
Nie, to ty mi przeszkadzasz. Proszę stąd idź.
Ale ja- jak przeszkadzasz?
No idź stąd.
Ja to sobie, ale co idź stąd?
Idź stąd.
Co ty siostrę podrywasz?
Ła!
O, no trochę lepiej, ale jednak, kurczę, to nie jest to samo jeszcze.
Widzisz?
Jeszcze poćwiczysz i myślę, że będzie lepiej.
Idź stąd.
Ale, ale, no, no do, no.
No, no co, ale idź. Idź.
Wykażę się inteligencją i, i pójdę, wiesz?
Tak? Dobra, no to idź.
<laughs>
No i wiesz, Kaja, masz naprawdę bardzo ładne oczy i podobasz mi się, no i wiesz, no pomyśl coś nad tym, bo to ja też tam coś może mam w sobie, mieszkam na wzgórzu i
Dziękuję. Już to mówiłeś.
no bo jestem zdenerwowany.
Musisz tak po prostu z przepony pocisnąć, spróbuj jeszcze raz.
A, to znaczy jak tak? Nie działa.
No, ale w ogóle nie w barze, kurczę, tutaj, tutaj ludzie się patrzą, śmieją się. Nie, no, świeczki to jest zły pomysł, kurczę.
I słuchaj, bo ja teraz mam taki dom na wzgórzu Hobbita i tam jest, mieszkałem z kolegą.
Mówisz to trzeci raz.
To, to gdzie ja mam to robić?
Naprawdę. No nie wiem, może gdzieś na zewnątrz, w ogóle ja muszę za chwilę spadać i tak, więc tak po prostu tylko przechodziłem i usłyszałem, więc wiesz, nie? To taka mała rada ode mnie, no.
No dobra.
Dobra, to ja idę, no cześć.
Dzięki. Cześć.
No cześć, cześć.
Ła!
Kaja, słuchaj, bo ja mam też, wiesz, jestem napakowany i jak napinam się, to mam takie buły, że mucha nie siada, a jak siada, to na moim bicie, bicepsie i po prostu wszyscy na mnie tak naprawdę lecą, więc... A ja tylko ciebie wybrałem, a tak to ja tutaj wszystkie laski wyrywam na tym serwerze, więc mam nadzieję, że ty zostaniesz tą moją, więc... Zostaniesz moją dziewczyną?
Hmm. No nie wiem, no... No dobra, no ok.
Tak? No to chodź.
No może być.
To chodź. Dobra, chodź Kaja, odprowadzę cię do domu, ale słuchaj, mam pytanie. Dlaczego tak łatwo się zgodziłaś?
Hmm, no nie wiem, no. Wiesz.
Nie wybaczę ci nigdy tego, przez ciebie złamałaś mi serce, teraz przez ciebie zostanę gejem i odbiję ci Batmana.
Twist! Nie, to ty
Co?
Tak!
robisz. <laughs> Co?
Please!
Idę stąd, jesteście okropni.
Uspokój się!
Znaczy ty, Batman, jesteś seksowna, ty jesteś okropna.
No ej, o co chodzi?
<laughs> Twist! No,
Ale on jest jakiś dziwny, Boże.
no jest. Dobra, Kaja, nie przejmujmy się nim. Chodźmy w prawo, ale dobra, nie, nie, bo on tam poszedł. To chodźmy w tą stronę i pójdziemy trochę dłuższą drogą do ciebie.
Dobra.
Gdy Kaja i Batman udali się na wieczorny randkowy spacer, w karczmie wydarzyło się coś strasznie dziwnego. Gibi oszalał. Biegał po całej sali tyłem, krzycząc, że od teraz ma jedno oko, przez które widzi lepiej, choć nieco bardziej na brązowo, i gdy wszyscy wstali z miejsc, wybiegł z tawerny z krzykiem.
No, <laughs> moje oko! Zgubiłem oko, mam jedno oko!
Gibi, stój!
<laughs> Moje oko!
Gibi, gdzie ty masz to oko?
Gdzie jest moje oko jedno?
Jakie oko?
Ork Frogs postanowił zawołać resztę ludzi, by pomogli w złapaniu Gibiego. Zawrócił więc, pobiegł do karczmy i zawołał.
Gibi oszalał!
Ma jedno oko, chodźcie.
Szalona noc trwała w najlepsze. Było już bardzo późno, ale Kai i Batmanowi spacerowało się cudownie. Nie mieli pojęcia, co wydarzyło się w karczmie po ich wyjściu. Spacerowali, szepcząc sobie różne romantyczności i wcale nie mieli ochoty kłaść się spać.
Ej, Kaja, słuchaj, bo wiesz, możemy, wiem, że to szybko będzie trwało, ale możemy połączyć się i mieszkać razem, podzielimy się finansami, będziemy pracować, znaczy ja na pewno tylko będę pracować, ty będziesz w domu i wiesz, i będziemy mogli mieszkać razem, ale słuchaj, ja na pewno z Twistem cię nie zdradzę, na pewno.
No dobrze.
Bo on już swoją ufność zdradził i tak naprawdę lubi w dupkę, ale to nic i wiesz, i będziemy musieli coś o tym pomyśleć, dobrze?
Jestem rekinem! Rekinem, widzieliście ten film? Jestem rekinem!
Gibi, wychodź z wody.
Gibi, chodź tu do nas.
Jestem rekinem!
Wychodź.
Co tu się dzieje?
Dum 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 dum
Froksiu, co się stało?
Jest opętany. Ostatnio dziwnie się zachowuje i chyba jest opętany. Tak bogowie mi mówią, bo bogowie są dziwni. A czy nie są dziwni, ale mi tak mówią. I są opętani.
Hmm? No, roz, tak, tak. Słuchaj, to może ja ci pomogę coś, bo wiesz, ja też coś tam się trochę znam na tym.
Okej, okej, spokojnie.
i... Dobra.
Yy, idziemy zaraz do świątyni.
To...
Pomożesz mi wszystkich zebrać ludzi. Wtedy nam to pomoże bardziej.
Jasne, Tak, dobra. Słuchajcie, halo!
No co jest?
Gibi, słuchaj.
Halo, ludzie.
O co chodzi?
Jesteście? Bo Froksiu...
Mhm.
Potrzebujemy was.
Potrzebujemy was. Musimy zabrać was i Gibiego do świątyni.
Tak.
Froksiu was zaprowadzi, ja będę prowadził Gibiego.
Spoko. Ale jedna sprawa, jedna sprawa, gdzie jest Gibi?
Gibi?
Jaki?
Chodź,
Gdzie jest?
No, Gibi.
chodź.
Ty jesteś
Widzisz mnie?
Gdzie jest Gibi?
Gibi.
Chodź ze mną na lody.
Gibi, spokojnie.
Nie.
Chodź ze mną na lody.
Pomożemy ci.
Niezgodna.
Chodź ze mną na lody?
Na lody. Na lody, dobra.
Chodź, chodź na lody, chodź.
Idę.
Na lody, chodź.
Przecież mówię, że idę, nie?
W drugą stronę. Chodź, chodź na lody.
Chodź, chodź na lody, takie
Idę.
Chodź, w drugą stronę.
fajne lody.
Chodź.
Łapanie Gibiego trwało do samego rana. Wciąż nie chciał słuchać i wymykał się, uciekając w boczne uliczki miasta. Nareszcie nad ranem wszyscy dotarli do świątyni orka Froxa.
Zebraliśmy się tu, żeby odszatanić Gibiego. Jak widzicie, ostatnio zachowuje się e, strasznie dziwnie i...
Racja.
Ale co to, co to znaczy odszatanić?
Tak.
To znaczy, no jestem tak naprawdę egzorcystą i szamanem, jakby się nie
Co, co, co mu się dzieje?
Tak.
widzieli.
Ej, ej, super impreza, super impreza! Ziomek, głośniej muzę możesz dać,
Roksiu?
Y,
głośniej muzę.
Um,
można go jakoś, y, no, zatrzymać.
We, weź ktoś, weź go
Ale jak chcesz to
No,
ktoś złap czy coś.
zrobić?
trzymajcie go jakoś, bo z nim jest coraz gorzej.
Ja wiem! Ja wiem, jak to trzeba zrobić.
Ja go podtrzymam.
No jak?
Żeby odszatanić Gibiego, będziemy musieli użyć gniłego mięsa, dodatkowo surowego schaba, a także dirtu.
Wyjdę mnie.
Ponieważ będzie to nam potrzebne do tego, że najpierw dirtem obrzucamy go, tak jakbyśmy rzucali w niego kamieniami.
I że niby jak?
Następnie nakarmimy go zgniłym mięsem, po to, aby był on trochę nietrzeźwy, żeby go tam trochę potelepało, a na koniec nakarmimy go zdrowym mięsem, żeby w końcu wynormalniał. Jeżeli tak, to nie wyszytanieje, to nie, ale dobrze mówię?
Batman, ty jesteś egzorcystą? Mamy tutaj specjalne miejsce do odszataniania. I to jest na cmentarzu, będzie trzeba odszatanić.
Tak, tak, właśnie tak.
no.
I niezgodna, ale, niestety Gibi będzie na cmentarzu przez parę dni i nie
Ale co? Nie. Nie,
No to dla niego dobre.
wiem, jak ty będziesz się z tym czuła.
Co wy będziecie mu tam robić?
I nie wiadomo, czy z tego wyjdzie.
To będzie, no to to co przed chwilą prezentowałem.
Jak? Co?
Ale nie bój się.
Ale siekiery na pewno nie użyjemy.
Ja się nie bać, ty weź, słyszysz siebie, co ty w ogóle gadasz?
Ja nie użyję siekiery, jak Boga kocham. Ja co gadam?
Mamy tutaj na cmentarzu takie...
Nie, niezgodna, uspokój się, usiądź, niezgodna, spokojnie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Siadaj. Siadaj na tym.
Masz mięso, uspokój się.
Będzie dobrze.
Nie, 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 nie.
Uwierz. Gibi, chodź na lody, chodź.
Lo, lody, lody!
lody. Tak, lody, lody.
Idziemy na lody, tam są lody.
Świeże lody.
Tam są lody.
Nie, Gibi, za tobą,
Nie, nie, nie tam.
Druga strona.
chodź, chodź tutaj.
Gibi, chodź tu, chodź
Kto to Gibi?
To
Tutaj,
Kto to Gibi? Gdzie
drugie tam.
tutaj.
jest Gibi?
Bibi, Bibi, ty jesteś Bibi.
Gibi!
Gibi, chodź.
Gibi, chodź na lody!
Tutaj.
Prosto tak, idź.
Gdzie?
Idziemy.
Tu wejdź w dziurkę.
Chodź zielony, chodź.
Tutaj.
Kto to jest zielony?
Umiesz trafiać w dziurkę?
Wszystko będzie dobrze, niezgodna. Bogowie nad nami czuwają.
Ja nie wiem, czy ci ufać.
Tak, słuchajcie.
Zaufaj, zaufaj Bogom. Tam u góry są. Pomachaj do nich.
Słuchajcie, my tutaj wejdziemy z Froxem do dziurki, a wy będziecie musieli się za nas modlić, kiedy my przeprowadzimy yy, tą trudne
Dobra.
Powodzenia, panowie, powodzenia.
odszatanianie i będzie to po prostu parę odcinków <laughs> to potrwa, więc będziecie musieli w nas uwierzyć i trzymać na, na, w nas kciuki, na, na, za nas kciuki.
Jakby były w Minecrafcie kciuki, to bym trzymał
Nie martw się, niezgodna, będzie
Niezgodna, w razie czego
cały
dobrze.
tutaj przeznaczam ci moją kaję do pomocy.
Uda się.
Będziesz miała pomoc od całej wioski.
No, ja ci pomogę.
Więc
Ale jest nie.
Dobra, to wchodzimy do dziurki.
Froksiu,
Nie wpadnij tam tylko.
Froksiu,
Życzę wam powodzenia,
uchwala ojczyzny.
powodzenia.
powodzenia, Froksiu.
Powodzenia.
Dasz radę, wierzymy w ciebie.
Dzięki.
Chodź, niezgodna.
Ej, Froksiu, wiesz, bo ja tak naprawdę improwizowałem z Gibim i z jego odszatanianiem, baniem, faniem i nie wiem, co tak naprawdę mamy zrobić.
Ej, chłopaki, ja zaraz wracam.
Nie! Gibi, chodź, zostań, idź tam, będą lody.
Zostań. Tam będą lody.
Tu lody będą. Dobra.
Połóż się, połóż się na plecach i czekaj.
Tak, połóż się.
Tu, okej. Tu.
Dobra, no i Froksiu, no i zaraz, zaraz przyjdzie, ale połóż się.
Kiedy przyjdzie lodziarz? Dobra.
I słuchaj,
Spokojnie, ja też nie rozumiem, jak ja to zrobiłem. Znaczy, mówię, że niby umiem, a tak naprawdę nie umiem, ale mam zarąbisty pomysł.
nie wiesz? To
Nakarmimy go procą.
procą? Tak się składa, że ja mam procę.
Kogo będziemy karmić procą?
Kogo będziemy karmić procą? Jeśli chcesz wiedzieć, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. Zapraszam na jutrzejszego live'a o godzinie osiemnastej, jak co piątek i do zobaczenia, pa pa. Subskrybujcie.